I Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Ja, Twój Bóg, ująłem Cię za prawicę, mówiąc Ci, nie lękaj się, przychodzę Ci z pomocą. Nie bój się, robaczku Jakubie, nieboraku o Izraelu. Ja Cię wspomagam, mówi Pan, Odkupiciel Twój święty Izraela. Oto ja przemieniam Cię w mocarskie sanie, nowe o podwójnym rzędzie zębów. Ty zmucisz i wykruszysz góry, zmienisz pagórki w drobną sieczkę. Ty je przewiejesz, a wicher je porwie i trąba powietrzna rozmiecie. Ty natomiast rozradujesz się w Panu, chlubić się będziesz świętym Izraela. Nędzni i biedni szukają wody i nie ma, ich język wysechł już z pragnienia. Ja, Pan, wysłucham ich, nie opuszczę ich, ja, Bóg Izraela. Każę wytrysnąć strumieniom na nagich wzgórzach i źródłom wód w pośrodku nizin. Zamienię w pustynię w napojezierze, a wyschniętą ziemię na wodotryski. Na pustyni zasadzę cedry, akacje, mirty i oliwki. Rozkrzewię na pustkowiu cyprysy, wiązy i bukszpan obok siebie. Ażeby widzieli i poznali, rozważyli i pojęli wszyscy, że ręka Pana to uczyniła, że święty Izraela tego dokonał. Pan jest łagodny i bardzo łaskawy. Będę Ciebie wielbił, Boże mój Królu, i sławił Twoje imię przez wszystkie wieki. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi święci. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę. Aby synom ludzkim oznajmić Twoją potęgę i wspaniałość chwały Twojego królestwa. Królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do tłumów: Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. A od czasu Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu i ludzie gwałtowni zdobywają je. Wszyscy bowiem prorocy i prawo prorokowali aż do Jana. A jeśli chcecie przyjąć, to on jest Eliaszem, który ma przyjść. Kto ma uszy, niechaj słucha. <clears throat> Dalej w kolejnym dniu adwentowego przygotowania do Świąt Bożego Narodzenia słuchamy księgi proroka Izajasza, jednego z czterech wielkich proroków, którzy zapowiadali właśnie przyjście Jezusa Chrystusa. I co nam mówi dzisiaj Bóg przez proroka Izajasza. Kilka razy jest tu użyte, <coughs> no przynajmniej dwa widzę, słowo nie, nie lękaj się, nie bój się. Najpierw nie lękaj się, przychodzę ci z pomocą. Właśnie Bóg daje dzisiaj tobie i mnie to słowo, abyśmy się nie bali. On przychodzi z pomocą. Dalej, nie bój się, robaczku Jakubie, nieboraku o Izraelu. Ja cię wspomagam, mówi Pan, Odkupiciel twój, święty Izraela. Możemy mieć różne obawy, przeżywać różne lęki, strachy, bo, bo jakaś wielka sprawa przed nami, bo jakaś niewyjaśniona, bo jakieś trudności życiowe, kłopoty, finansowe problemy, problemy z pracą, problemy ze zdrowiem. I na to wszystko Bóg przychodzi ze swoim słowem, mówi: nie lękaj się, przychodzę ci z pomocą, ja cię wspomagam. I później daje Pan Bóg y, słowo, które pokazuje jakby w praktyce Jego działanie. Oto ja przemieniam cię w mocarskie sanie, nowe, o podwójnym rzędzie zębów. Ty zmucisz i wykruszysz góry, zmienisz pagórki w drobną sieczkę. Dalej, nędzni biedni szukają wody i nie ma, ich język wysechł już z pragnienia. Ja, Pan, wysłucham ich, nie opuszczę ich. Ja, Bóg Izraela. Każe wytrysnąć strumieniom na nagich wzgórzach i źródłom wód w pośrodku nizin. Więc tutaj Pan Bóg pokazuje takie, można powiedzieć, coś niemożliwego. Tam, gdzie Bóg zechce, tam to da. I to będzie cudem, to będzie dowodem na to, jak Bóg niesamowicie działa, jak Bóg się troszczy o wszystkie nasze sprawy w sposób zaskakujący, nieoczekiwany, niewyobrażalny. Dalej w Psalmie sto czterdziestym piątym Pan Bóg nam się pokazuje jako łagodny i bardzo łaskawy. Przychodzi nam wobec tych różnych obaw, wątpliwości, różnych lęków, bo, bo nagrzeszyłem, bo coś mi w życiu nie wyszło, bo zniszczyłem życie, nie wiem, co teraz robić, jak teraz żyć. Od czasu do czasu słyszę takie właśnie świadectwa ludzi, którzy wiele w życiu stracili, wiele przegrali. Przegrali na przykład z alkoholem, rozbili swoje małżeństwo. I nieraz od takich ludzi, ku pewnie zdziwieniu wielu, słyszę: ja dziękuję Panu Bogu za moją historię życia. Gdyby nie mój alkoholizm, gdyby nie moje rozbite małżeństwo, ja bym nie zrozumiał wielu rzeczy, ja bym nie był tak blisko Pana Boga, jak jestem teraz. Właśnie przez te problemy, które ostatecznie no, Znaczy, może tak, przez moje grzechy doprowadziłem się do ogromnych konsekwencji, ogromnych problemów, ale teraz, kiedy wkroczył w moje życie Pan Bóg, zaczyna się, zaczynam wszystko inaczej widzieć, zaczynam wszystko inaczej rozumieć. Ja dzisiaj Panu Bogu <laughs> jestem w stanie podziękować za to wszystko, co takie trudne było w moim życiu, bo to mnie doprowadziło do takiego, a nie innego rozumienia Pana Boga. To mnie doprowadziło do tego, że ja jestem tak blisko z Panem Bogiem, jak teraz jestem. Yy, więc to pokazuje niezwykłą miłość Pana Boga i Jego niezwykłe możliwości. Bóg nieraz z ogromnych problemów, trudności jest w stanie to wszystko jakoś tak poprostować, tak przemienić, aż zaskakująco, niewyobrażalnie. Ewangelia według świętego Mateusza jest mowa o Janie Chrzcicielu. Między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. A więc pokazuje Jezus Jana Chrzciciela jako wielkie, <laughs> wielkiego, wspaniałego, jako tego, który przygotował ostatecznie lud przed Jezusem Chrystusem. Ale pokazuje, że w Królestwie Niebieskim, nawet najmniejszy w Królestwie Niebieskim i tak jest większy od Jana Chrzciciela, bo Królestwo Boże zbiera w sobie świętych, ludzi, którzy przeszli przez to życie i ostatecznie stali się godnymi wejść do Królestwa Niebieskiego. I dalej właśnie ważne zdanie. Aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu i ludzie gwałtowni zdobywają je. Aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu i ludzie gwałtowni zdobywają je. To jest wskazówka dla mnie i dla ciebie, że y, trzeba pewnego zmagania, pewnego sprytu, pewnej duchowej walki do tego, by y, wygrać w tym życiu i osiągnąć wieczne szczęście w niebie. Bez tego jakieś, jest takie powiedzenie, że no i prawda taka, że tylko śnięte ryby płyną z prądem, a zdrowe ryby płyną pod prąd. A więc chrześcijanin to taki człowiek, który właśnie jest ta, jak ta ryba, która płynie pod prąd wielu sprawom tego świata. Świat często nas hmm, pociąga do takiego byle jakiego stylu życia, a Pan Bóg nas woła do czegoś innego. Współcześnie, no niestety, Z przykrością trzeba to stwierdzić, ale w niektórych państwach zdecydowana większość gdzieś tam pogubiła się, odeszła od Pana Boga. W wielu, wielu państwach. Żeby nie powiedzieć we, we, we wszystkich. No w Polsce cieszymy się, że dziewięćdziesiąt parę procent jest ludzi wierzących, a może lepiej powiedzieć ochrzczonych. Ale czy oni są naprawdę wierzący? To jest już inna kwestia. No, przeliczanie wiernych pokazuje, że, że mniej jak połowa tak regularnie chodzi do kościoła. Ale to jest tak ogromnie dużo w skali świata. Jest naprawdę ogromnie dużo, bo, bo teraz na Ukrainie okazuje się, że tutaj w tej części zachodniej Ukrainy, tu zwłaszcza właśnie Lwów i okolice, to tu jest mniej więcej, mówi, mówi się, dziesięć procent praktykujących w jakichkolwiek kościołach, a tych kościołów mamy sporo, bo jest kościół grekokatolicki, prawosławny, rzymskokatolicki, protestanci, Żydzi, no są też Żydzi tak zwani mesjanistyczni, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa, a więc jakichkolwiek dziesięć procent, ale na, w centralnej Ukrainie, wschodniej Ukrainie mówi się o tym, że jeden procent do półtora procenta. Popatrzeć na Europę, gdzie, gdzie czasami też jest mowa już o procentach, czy nawet mniej jak procent. To daje do zastanowienia. Trzeba prosić Pana Boga o jakąś właśnie umiejętność płynięcia pod prąd, o to, by walczyć o zdobywanie Królestwa Niebieskiego. Tu na ziemi tyle ludzi pogubiło się w relacji z Panem Bogiem. Oni potrzebują pomocy, by do tego Pana Boga wrócić. I niekoniecznie od razu księdza, w większości przypadków księdza nawet by nie będą chcieli posłuchać. Więc to jest zadanie dla ciebie, by spróbować pomóc ich przyciągnąć na nowo, tak jak umiesz, tak jak potrafisz, przyciągnąć ich do Pana Boga. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa.